A więc jesteśmy. Ochodzita, szczyt o wysokości 894 metrów nad poziomem morza w otulinie Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego. Wybitny punkt widokowy, idealny dla wszystkich, którzy nie chcą lub nie mogą się męczyć, a chcą podziwiać wspaniałe panoramy na Beskidy. To właśnie oferuje im Ochodzita, szczyt wybitny pod kątem krajobrazowym i widokowym. Bardzo łatwo dostępny, bo w 15 minut możemy sobie tutaj podejść z drogi, która biegnie tuż u podnóża góry. Zapraszam więc do kilku ujęć z Ochodzitej, tych wspaniałych i niesamowitych widoków, jakie roztaczają się z tego szczytu.